Ja trochę gardzę tym kultem pieniądza i czuję, że dużo więcej w życiu zawdzięczam doświadczeniom, a nie pieniądzom. Natomiast oczywiście super jest mieć pieniądze, żeby doświadczać. Tego nie neguję. Natomiast nie chciałbym całego życia spędzić na zarabianiu pieniędzy, których potem nawet nie wydam, nie? Był moment, w którym myślałem, że po prostu już to jest koniec muzycznie, ale że pieniądze nie są dla mnie tak istotną rzeczą w życiu. Ja zostałem jakby też z długiem wobec całego projektu, no bo ja jestem tatą tego jakby całego grajdołu. No nie zapłacono nam za koncerty, więc jakby zostaję z długiem na, wiesz, na pieniądze, za które wybudujesz dom i musisz się zastanowić, co dalej, nie? Więc to jest trochę sinusoida, nie? Czasami jest super ekstra, ale trzeba się nauczyć też tej samotności, bo jesteśmy w momencie, kiedy jest wielu pochlebców i jesteśmy super wysoko, a później no, trzeba sobie poradzić też w tym, że jesteś w piwnicy sama i trzeba sobie z tymi emocjami też radzić. Ja nie uważam, że z każdej można się podnieść do stanu, w którym się było. Natomiast ja miałem to szczęście, że byli ze mną bliscy ludzie i myślę, że się podniosłem wyżej niż byłem wtedy. I to znowu mówię o tym towarzystwie, że jest bardzo ważne.